Siemaneczko, szanowanie, piąteczek, piątunio po pracy. A jutro sobota. A co się robi w sobotę? No zależy kto co lubi, to robi, nie? A ja jutro jadę po saletrę. 2 tony saletry sobie zamówiłem, wezmę na razie. A może to na cały rok będzie. Dlatego teraz muszę sobie przygotować któryś dyliżans, nie wiem który. Którym to jechać, tym czy tamtym? Pewnie 80 pojadę. Ale to trzeba zbieżność ustawić. I pasowałoby przerobić te błotniki przednie trochę, bo to tak bez błotników on wygląda jak rupieć jaki, nie? Także już szykuję maszynerię. I żarówkę trzeba zmienić, bo jedna żarówka nie świeci. Także pyk. Na szybkości. Jeden sprzęt już. Ach, oczywiście to wszystko bez wody stoi. Odpalam bez wody. A kurde, panie Jacku. Tu by trzeba jeszcze ściska założyć jakiegoś. I ten hamulec podłączyć na przyczepę. Bo nie ma z tyłu. O, schody eleganckie teraz, panie, patrz pan. Widziałeś? Z to wajcho to ja tu się zawsze myślę, jak tutaj biegi chodzą Holender. Dobra, panie Jacku, będzie. Ops. I tak to wygląda. Tu trzeba te błotniki trochę zmodyfikować, żeby nie zaczepiały tutaj. Tutaj to tam palgo licho jest, nie ma problemu. To jest gorzej, bo filtr <laughs> zaczepia i filtr kaleczy. Już tu. O, filtr od silnika. Nie daj Boże, by wywaliło. Nie popatrzyłby na zegar. Nie patrzyłoby się. Olej poszedłby się walić. Co my tu mamy? Pokaż pan. Tu nie skręcone. O.
I tu trochę jest licho zrobione. Panie Stasiu, pokaż pan. To by trzeba skręcić. I uruchomić te hamulce, nie? Pany, jak gadają. Tylko skąd to będzie szło? Stamtąd, dobra. Tu nie ma w ogóle przewoda, nie? O tutaj. Widziałeś pan? No bo trzeba tu sprężarkę pierwsze wydmuchać to. Kupiłem przewód gumowy, się tędy puści i będzie gitara. O, będziesz pan zadowolony. Zimno?
O panie.
<clears throat> Jak to było?
Kurwa, gdzie obciążniki?
A, kurde, widzisz pan. A, kurde. Czekaj.
Trzeba ich rozszerzyć trochę, nie?
No.
Przodem.
Panie, to takie pomiary, że jak geodezyjne prawie. <clears throat> Czekaj pan.
Nie, no to...
Pójdzie na tym.
Nie rozszerzyć, bo było widać na dno.
O kurde, no. To trzeba dużo rozszerzyć go. Dobra. To najważniejsze. Myślałem butniki jako polądzać, ale to... <clears throat>
Chcecie jakieś...
Tak by obciął. Dać kawałek blachy dłużej, to żeby... Tylko czy to pomoże teraz?
No melduj.
Hu. Teraz szybki rekonesans. Jakby trzeba, żeby ten cały drążek poszedł trochę w tą stronę. Czekaj pan, to by trzeba... O, gówno skróci, panie. To już musi do końca skrócone, nie? Dobra. Dobra, panie Jacku. Jakby się udało, to by trzeba tym przykręcić, skrócić to. <laughs> Coś mi się wydaje, że to już maksymalnie jest kurka wodna. Dobra, zobaczymy zaraz. Jak się uda, to się uda, jak nie? To będziemy zaraz tego. Odkręcaj pan. Ops. Jak się ustawia koła przednie, a oś nie jest napędzana, to lekko powinny się zbiegać, lekko. A gdy jest odwrotnie, gdy przednie jest napęd przedni, to się trochę powinny rozbiegać, nie? A.
Dobra. Trzeba coś było pościelić, a ja nie, taką jak brudas. Ubuduj, leżę. Pod traktorem. Co? Drugą trzynastkę przytrzymać jeszcze. I co pan, pokaż pan. Tam trzeba to jeszcze odkręcić. I teraz nie wiem, czy to trzeba całkiem odkręcić, czy to się będzie kręciło z tym. No, widziałeś pan? Zapomniało się już, nie? No nic. Zaraz się zobaczy się. Jedzie mister Krzycho ze swoim sportowym tłumikiem. Kurde, Remusa tłumik wsadził. A, trzynastki akurat nie ma. Co by mi by była potrzebna? No dobra. Idę w poszukiwaniu kluczy. Bo wszystkie klucze gdzieś powynoszone. Jeden tu, drugi tam. Trzeba mi trzynastkę, taką nakładkę. Nasadkę. Jak coś się robi, jak się pierdyknie, to już tam leży. A po co ma się zabierać, nie? Teraz szukaj pan. No teraz szukaj pan. O, widziałeś? Trzynastka? Tak, widziałeś, panie Jacku? Coś tu jeszcze może znajdzie. O, lampka, światło pewnie dobre. No, kompletna lampa jeszcze jedna. Wkładki miedziane. Dobra. Mi tylko trzeba było trzynastkę. Idę. Wczoraj ludzie to dostali pierdolca. Ci co tak jeździli się tankować. <laughs> Krzycho był dzisiaj elegancko się zatankował, bez kolejki, mówi. Pokaż pan, czy to będzie szło tym kluczem. No, tam coś nie mogę złapać tej kurde z tyłu. Pokaż pan. Kurna blada gęś. Odkręcam to, bo nie wiem, czy ten drążek ma tylko taki klin wycięty, czy ma naokoło zatoczenie. Nie pamiętam, jak to było już. No, dlatego to odkręcam. Panowie i panie. Teraz będzie wiadomo. Jednak musowo to odkręcić całkiem, to śrubę wywalić, wybić stąd. Dopiero będzie się kręciło. Masz pan gdzie młotka jakiego? I teraz czy to się da?
No i co pan zrobił? Zwężył pan. No tak, ale teraz jak to... Nie, to rozszerzam. Nie, tam. Czekaj, tak. Tak, rozszerzyłem to teraz. Zwężyć. Guzik. I maks. Na tyle. Tyle tylko można to zrobić. To się już gwint skończy. No to trzeba wziąć, odchylić, odciągnąć, kurde. Maczyć. Kurde. Lewarkiem trzeba podnieść. O, o. Widziałeś pan? O tak. Tu ma tylko klin takie wycięte. W tym miejscu. Taka zamiana. Wychodzi na to, że on już jest do końca tutaj zwężony. I można go tylko jeszcze rozkręcić. Jakby te dwie śruby odkręcić, to trochę drutem odciągnąć i wtedy zakręcić. Może by to tutaj by milimetr znów odeszło. To by też było inaczej. Wtedy by się to odeszło, to by się koło odsunęło. Dobra, będę próbował. Już wiem, jak to zrobić. To trzeba odkręcić i gumówką trochę to uframurzyć. I już tak robię. Odkręcam. Zobaczymy, czy to się tak uda. Jak gadają? Musi się udać. Gdzie dyga gwintu? Kur... Kilometr gwintu normalnie tam było. Tu sobie daleko dygnę. 1,5 milimetra dosłownie. Teraz to tak. Patrz pan, co się stanęło.
Kurde, gwintu? No bo to regulacje są przecież, nie? Różne. Możesz rozszerzyć i możesz różnie regulować, nie? Jeszcze trzeba na środku koła nie wybrać, jak jest... Jak idzie łożysko. Tak bym rzekł na pół koła i trochę bardziej. O.
No prawie do środka, nie?
Nie. Chcę jeszcze raz obrócić. Kurwa, teraz wyciągniesz.
Tak bez tego obciążników tak grat trochę wygląda.
Tak mówisz?
No.
No to trzeba zakręcać. Dwa obroty będzie przy wiele, panie?
Nie, dobrze będzie.
Teraz trzeba zmierzyć. Patrz pan, paniacku, to jeszcze się tylko zrobi. Dopiero się ściśnie. Dobra, mierzę teraz. Dobra. Ustawione. Zakręcam to. I ogień bezwieź. To trzeba paliwa wlać, bo będę stał jak te samochody wczoraj, kurde. Na CPN-ach. A z błotnikami to dzisiaj nie będzie roboty chyba, aby światło zmienić jeszcze. Jeszcze wymiana żaróweczki, co nie... Tutaj pasowałoby kupić tylko żarówkę LEDową, bo chyba są takie dwuwłóknowe LEDowe, krótkie, długie mi się zdaje. Jak gadacie? Jakby to założył, by się tak nie... Ten drucik to on się nie przypala, tyle co on się... <laughs> Z tych drgań się przerywa, nie?
No.
I tu często trzeba żarówki wymieniać. No to jeszcze szybka przyjażdżka krótka, co? Także jutro jadę po nawozy. Może nagram co, jakiego filma. 2 tony saletry amonowej, tylko że to nie będzie w big bagach, tylko w woreczkach. Bo jest tańsza, nie?
Także jutro zapraszam na wycieczkę po nawozy. Na razie, miłego, miłego weekendu przede wszystkim. Trzymajcie się, cześć!